Góry Sowie, Sokolec. Dzisiaj chciałbym pokazać temat tak zwanego wzgórza Jajko lub też inaczej Łysego Wzgórza. I tak naprawdę mamy do czynienia z dwiema relacjami. Jedna mówi o Łysym Wzgórzu, czyli o tym wzgórzu, które znajduje się przede mną. Nie jest ono już łyse, ponieważ jakiś czas temu zostało zalesione przez właściciela łąki. Natomiast sprawiało wrażenie właśnie takiego jaja wbitego w górę i było one łyse. Jest też drugie wzgórze w Jugowie, które widać stąd. O, właśnie tam zbliżymy. I Bogusław W. nakręcił tam jeden odcinek z serii Skarbów III Rzeszy, w którym mówił właśnie, że na tym owym wzgórzu dzieją się rzeczy niewyjaśnione do tej pory. Dlaczego jestem tutaj? Dlatego, że wiele źródeł podaje, że Łysym Wzgórzem jest to wzgórze. Mieszkańcy Sokolca, kiedyś zadałem pytanie właścicielowi sklepu w Sokolcu. Może to był właściciel, albo po prostu ekspedient. Zadałem mu pytanie właśnie na temat wzgórza. No to opowiadał, że on za dziecka się tu bawił i tutaj są jakieś betonowe czopy do sztolni, że tutaj w latach 45-50 świadkowie wskazują, że tutaj ktoś niby przyjeżdżał, badał to i w ogóle były jakieś prace prowadzone, że jakiś Niemiec jak zwykle przyjeżdżał samochodem i coś gdzieś skądś wyciągał. No ale tak naprawdę nie można sprecyzować, które to jest wzgórze. No bardziej mi pasuje to wzgórze właśnie tam. Wzgórze Łyse przy ulicy Jabłońskiej w Jugowie. Tak więc udajemy się tam.